Uciekliśmy już od szumu. Zaraz będziemy w lesie i można zakładać kamerkę, bo szkoda było taśmy na ten jazgot. Kiedy wjechali na wyniosłość drogi, oczom im ukazał się las. Tak jest. Otomin. Pięknie. I tu już zaraz będą koniki, las, wszystko. Świetnie mieć kompankę taką w podróży. Oj, Milka, my musimy pojechać gdzieś dalej z namiotem. Niestety mamy ograniczenie do trzydziestu. <laughs> Ale śmieszne. Jesteśmy blisko życia leśnego. Ależ wspaniale. Mi się już gęba cieszy i tutaj zawsze jak wjechaliśmy aż dwa razy czy trzy z Haneczką, to w lusterku widziałem banana na twarzy Haneczki. Bo tak nas to raduje. Och, jak pięknie. Prawda, Milka? Zobaczcie, gdzie jesteśmy, jak pięknie. Jak przepięknie. Jakie piękne koniki. Tak, Milunia, to tak wygląda duży, nie piesek, ale konik. Wiesz? Ciekawe, co? Wspaniałe. Pięknie. Pięknie na konikach. Tak? Milusia, co tu się dzieje? Zaraz trochę pobiegasz, damy ci wody, ja wypiję kawę. Ale tłum ludzi, rekreacja. No i właśnie to jest to, nie? Że nie masz wyboru. Właściwie to byś musiał pojechać na wieś daleko i tam sobie jeździć indywidualnie u kogoś, bo tu jest tłum ludzi, który ma blisko z miasta. Piękne koniki. Piękne. Halo, konik. Coś szwankuje. Telefon, nie wiem czemu. Jesteśmy w lesie. W pierwszym lesie. O, a tutaj z Haneczką byliśmy nocą. Nocą w grudniu dwa lata temu. Przy księżycu. Cudownie. Ej, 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 w czym ty się tam tarzysz? Ja się boję. Chociaż nigdy się w czymś bardzo złym nie wytarzała. Przerwa. Przed chwilą już mówiłem do kamerki na głównej, że niestety, ale przerwało nagranie. No i taka to jest robota z taką kamerką beznadziejną. To nie jest format telewizyjny, ale zawsze coś. Lepiej się telefon trzyma w pionie, ale to jest niepoprawne filmowanie.